Hello, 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 hello. Chcę zastrzelić Dżinglita.
To by się z widzami przywitał. Lepsie jebany.
Wężokot. Mnie nikt nie ogląda. Czekaj.
Find Christ, my son.
Aha. Mia Miałem odszukać Chrystusa, Króla.
No i, no i nikt nie zacznie, kurwa.
Dobra, zaraz go odszukamy, tylko widzę, że tutaj jest... A jak tam dojść?
W kościele?
Jakaś skrzynka. Ej, nie ułatwiaj mi zadanie, tak? Sam go poszukam w kościele. Uuu. Uuu. Uuu, jakaś skrzynka z dobrocią. To jest siła w ogóle, żebym mógł, kurwa, kamieniem, k- znaczy kamienie drewnianym mieczem rozpierdalać. To znaczy Żydem jednocześnie.
Nie. <laughs> No wiesz, nie chcę ci nic mówić, ale Żydzi w swoim życiu mieli taki okres, gdzie kamienie, kamienie rozwalali. Ale, ale kilofami, co prawda.
Ale to trosze, troszeczkę inaczej wyglądało.
No troszkę tak.
We've been getting reports of a bunny rabbit running around people's yards.
Kurwa.
I'm gonna check it out.
Ten mnie, kurwa, frustruje. Aż bym se poszedł obadać tego, kurwa, mi świętego Mikołaja na dachu policji, ale to... M- muszę zaczekać do nocy.
Do nocy?
No, no wiesz, jak jest ten, ten przełom nocy, gdzie dostanę tą swoją nową moc.
Tee hee hee hee.
Żydowską umiejętność?
Gdzie ten kurwa penis jest? A, widzę cię, chuju!
Tee hee hee hee.
Jo.
You found me! Tee hee hee. Next time finding me won't be so easy.
No, znalazłeś Jezusa, jo. Dostałem kurwa jednego centa za to. O.
No ale masz Jezusa w nagrodę, no to chyba dobry deal, nie? Mimo wszystko.
Aj, kurwa, nie jebło mi. Chciałem wszystkich ogłuszyć, zanim wejdę do walki. Ogłuszyłem tylko dwóch.
Dobrze, że nie siebie, kurwa, <laughs> stąd z siebie.
Ale straciłem tom. Pierwszy atak. O, dobra. P- p- mm, Kogo by to najlepiej było wykończyć? Na początku tego fiuta tam z łukiem. Słaby ten mój łuk. Zdolności Buttersa, moc sprawiedliwości. W ogóle ty używałeś jakiś ten? Zdol- zdolności Buttersa jakichś takich ciekawszych?
Eee,
Ja używam tylko tego młotka.
no.
Co pizga prądem.
No to tam wiesz. Syf.
Dobrze, że nie mają tego druida leczącego. Jebut, kurwa, sparowałem. O kurwa, łucznik.
That wasn't so bad.
Wkurwia mnie ten łucznik. Proca Dawida nie. Jebnę mu z jiu-jitsu, ale to później. Nie, dawaj łuku, kurwa.
I don't wanna die. I'm telling.
Dobra, wykończyłem łucznika. Czekaj, co w ogóle robiła riposta, pamiętasz?
Sorry, się wyciszyłem, bo mój pies szczeka. Nie wiem. Riposta brzmi jak riposta, czyli odpowiedź po prostu na to.
Wojownicy w pozycji riposty wyprzedzają atakiem próby zaatakowania ich w zwarciu.
No. No.
Dobra, tego nie będę bił, tego muszę z łuka załatwić. Dodatkowe święte obrażenia. Ale mi zajebał młotkiem jebaniec. Ale mu z jiu-jitsu za to piznę. No i chuj.
Żyd, Żyd-jitsu.
No nie trafiłem standardowo, ja nie umiem kurwa z Żydem grać.
W ogóle to kaleczysz te jego kurwa quick time eventy.
No wiem, bo to u mnie się nie, nie, nie zaświeca to kurwa.
Asshole! Forgive me, douchebag.
O kurwa, ten mi padł.
Butters?
Ja.
Nie. Ech, jakoś to przeżyje.
Dobra, stwierdzam, że Żyd jest do dupy, biję go z kurwa... <laughs> Kurwa, Buttersa napierdala, nie?
In your face!
No, to, to jest nawet lepiej. Stwierdzam, że ten kurwa Chris jest do pizdy, nie? Bo napierdala po jeden. Chyba że gościu ma jakiś kurwa tarczę nastakowaną. No nawet kurwa z łuku. I już mnie za piętnaście jeden. Chris. No dobra. Stwierdzam, że jednak Warriorem się lepiej gra.
No, prościej.
No. O! Potrójny atak zajebał. Skurwysyna trzeba. Atakujcie tego. O, gniew elfów se odpalił. Ripostę. Ja więcej z tego gówna odpalę. I jebnął Buttersowi trzy razy.
A ten Butters się nie liczy.
W sumie będę musiał ogarnąć za tego kurwa te, te jego żydowe umiejętności, albo, albo jakąś kurwa znaleźć taką umiejętność, której umiem się posługiwać.
Czyli żadną.
No, czyli żadne. Ciekawe jaką mag ma umiejętności. Magiem pewnie było też łatwiej się grać.
Kurwa, tu kminie, kosmosy jakieś.
Chwila, bo jeszcze mu chciałem skoczyć, oprócz tego oddać iPoda temu typowi. Właśnie. Da się jakoś tędy przejść? Nie tędy, tylko tam... Da, da się. Idę po iPoda. Trochę lipa, że nie można ten, nie można jeszcze podróżować tym tą szybką podróżą chyba. Po jakimś czasie dopiero się odblokowuje. Co tam za flaga kurwa jest? U S A i jakaś dziwna flaga.
Żydów pewnie.
I masonów. O, to jest zamknięte. No,
Albo Kanady.
nie wiem. Puerto Rico jakaś kurwa. Była. Prędzej. Cztery zjebać. Było.
Well done! The galaxy is in your debt. Let it be known that I have been and will always be your friend.
Bla, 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 bla.
On Facebook.
Dobra. Gościu mnie dodał do znajomych na fejsie. A, tu się ich... O, trzech nowych znajomych, chłopie, kurwa. Rolf Stomper, kurwa. Mm. Zdolności. Co, co on ma za zdolności w ogóle jeszcze? Mm.
W sumie czy poczekasz chwilę ją? Znaczy poczekasz, no graj se graj, a ja sobie na chwilę ten, zaraz wracam i sobie pójdę do kuchni. Sobie przygotuję jakąś zupkę.
Nie. Nasra do talerza. Chwil obrze kokosa. Co to w ogóle robi? Zwiększa zadawa obrażenia tego mi się. Nie wiem, tym jiu-jitsu spróbuję ponapierdalać. Później będę obkminiał. Uuu, nową broń dostałem. A, na czwarty level. Nie powiem, mi się przydało to chapnąć, ale no cóż. Wow, gdzie idę? <clears throat> Nie wiem, teraz trzeba do księdza iść, powiedzieć mu, że znalazłem Jezusa. Cofnijmy się. Kilka lat wstecz. Poważnie nie mogę. Nie, tak, tak się nie da, muszę iść tędy. Ja pierdolę, tam co jest kurwa zaśnieżone.
You will never get laid looking like that, kid.
Zaśnieżona ulica? Nie.
Do not despair, for many find Jesus only to lose him later. But the soul that does not abandon its search will surely be rewarded with his company. Remember that.
Remember. Dobra. Znajdź, zejdziemy jeszcze raz znaleźć Jezusa. No powaga!
This elf is gonna fuck you up.
Teraz ja pierwszy atakuję, skurwysynki.
What if we just make friends instead?
Mm. Jitsu mu pizgnę. Albo mu... Nie wiem, jak to działa. Będę musiał ogarnąć kiedyś. Mod Buttersa. O, mu zajebał, kurwa. Mogę jeszcze z czegoś? Nie mogę jeszcze z czegoś. Spróbujemy też z Chrisa mu jebnąć. No. Nie było najgorzej. No ja zamiast użyć mocy Buttersa to... No nie, jeszcze mi piźnie, moron. Masz, kurwo!
I know violence doesn't solve anything, but I kinda like it.
Tak jest. A czy ja mam wzięte questa od pana niewolnika? Zadania do broni, Jezusa, ty mi ekspres. Nie mam. No ja, bo jeszcze tam nie doszedłem. Będę musiał przejść się po mieście i odwiedzić jeszcze parę domów, żeby uzyskać od nich questy. Może się znajdzie jakiś paru przyjaciół na fejsie. Znam, jak cię znaleźć, to nie jest takie trudne. Siema, ją.
Ah, well done, my son. I hope you didn't peek. Remember, I will always be at the side of those who have found me. You can call me once per day with this, but I can't help against bosses. They're scary. Come find me again for another.
Znalazłem Jezusa.
Douchebag, we aren't really being good teammates here. Uh, can we get back to the quest?
No dobra, znaleźliśmy Jezusa. Ale jeszcze coś mnie trapi. Czy ktoś może wie, gdzie jest gość od człowieka niedźwiedzia świni? Gdzie on się podziewa na tej bezdusznej... No poważnie?
Critter!
No ej! Zajebałem mu! On się obudził.
I'm going to beat the shit out of you.
You're straight tripping, son.
No nie, jeszcze krwawienie mu zarzucił. Hmm. Co ściąga krwawienie? Woda, nie?
Hurry up!
I jestem z powrotem.
Mam. A ja zjebałem sprawę i, i ten.
W ogóle mam ty, mam cukierki z Niemiec. Firmy Ritter Sport. Rum się nazywają. I piszę na nich Knusprechtung.
Piszę na nich Knurszprechting?
No nie wiem, co to znaczy, co prawda.
Feel my righteous fury!
O, fajne. O!
Co?
Ciekawe. Hmm.
Jeszcze kurwa mu w dupala zarzucić.
That was close. Eye for an eye.
No kurwa, on dwa razy strzela ten Pedryl?
Hmm.
To mnie wkurwiło teraz. Załatwię go z łuku.
Dobra. Polecamy Niemie- niemieckie rumy.
Hmm, niemiecki teraz będzie Niemców chwalił, kurwa.
Hey!
No to przeżył, jedno życie mu zostało, myślałem... Myślałem, że tego nie przeżyje.
Hey, I blocked it.
Kurwa mać.
To źle myślałeś. <laughs>
No, myślałem, że wystarczy, wiesz, lekko piznąć typa i, i, i ten, i, i on zginie i że nie muszę się przejmować tym, tym świecidełkiem, żeby dobrze trafić. No, rozpierdolił Butters. Butters ma jakieś zdolności, nie ma pipy Butters.
I shall smite thee.
O, ale zajebałem mu.
That wasn't so bad.
No i oczywiście rosołek sobie przygotowałem.
Rosołek z knura?
Chyba ją nawet. Nie pamiętam.
You'll pay for that.
Kurwa, znowu gościowi trzy życia za, za...
Nobody stops a paladin.
zostało.
You think we were too hard on him?
W sumie, jakbyś zareagował, jakby dzieci napierdalały po mieście i napierdalały się młotkami po ryju.
A co mnie to tam oceniać?
Nieważne, ważne, ważne, że się dobrze bawił, nie?
I don't even like donuts.
No co?
That's the sad truth.
Pamiętasz, gdzie pan Niewolnik mieszkał?
O Boże, skąd mam wiedzieć takie rzeczy?
Now that you have found Jesus, he will always be with you.
W domu.
O kurwa, kot. Mogę mu z łuku zapierdolić? Jo.
Nie mam już. Ruda małpą.
Zajebałem kota z łuku.
No ty brutalu.
This here is the marketplace. This is where heroes can come for adventuring gear, nose jobs, and, and abortions.
O kurwa, zamknięty. Co tu jest?
Mm. Kurs, kurs,
Mm.
Jo, tu kurwa nawet się przejść nie da. W kanałach. Z początku trzeba mieć moc pierdnięcia chyba. Leć! Dobroduszny ktoś tam.
You will never get laid looking like that, kid.
Z takim wyglądem nigdy nie zaliczysz. Ja pierdolę. Wstyd mi. W ogóle przeraża mnie to kurwa obrazek, kurwa kury z jajkami, kurwa z wychodzącymi z brzucha.
I'd love to chat, but you're unpopular.
Czemu? Kura jak kura.
Patrz, nie wziąłem zadania od pana niewolnika, ale jego paczkę mam ze skaczącym dildosem. Też to idzie załatwić. Teraz na mapie będę miał zaznaczone, gdzie pan niewolnik mieszka.
No wiesz, to było poniekąd trochę głupie, nie? Jakbyś musiał wziąć questa, żeby go wykonać, chociaż te itemy są jakby tam, gdzie miały być.
No, w sumie też prawda.
Chociaż niektóre <laughs> staroszkolne gry tak działały.
You must be in our little Bradley's class.
O, pani Biggie.
I know everyone thinks their child is special, but I really think he is.
Bieremy kasę, a tutaj, tutaj nie mogę wejść standard.
Well, hey, Officer Butt Baby.
That's Butt Brady. Wait. I'll be watching you, new kid.
W ogóle to nagrywasz, żeby się później nie okazało, że wiesz.
No. Tak, to tak, nagrywa się, nagrywa się.
Facebook. I hope you post a lot of cat pictures.
Tak, tak biegam i do każdego domku, kurwa, wchodzę. Oba to coś...
I don't know, I think you have a nice nose.
Ja pierdolę, David Hasselhoff wszędzie.
I'd worry more about your hair if I were you.
Mam klucz do biura biznesowego.
Oh, hello. Are you interested in some rhino?
Hmm.
Nie, mikstur nie chcę sprzedać. Sprzedaj bronie. To też jest dobre. Sprzęt. Ja sprzęt posprzedaję, bo to mi się nie poprzyda. Nie. Ta, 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 ta itemy, wiesz, z tego. Yy, jak to się nazywa? Te bonusowe takie, co dostajesz tam za, za, za to, że masz jakąś tą lepszą wersję gry.
Mm. D L C Content.
Albo i tak. Dobra, wstecz. Strapapony.
No jest D L C, no ale mi się to osobiście nie podoba, że wiesz.
To, że dodają na start jakieś tam itemy?
No ja jakieś kurwa pierdoły. Jeszcze kur... Nie, no nie, nie, nie ma litości. Nie podoba mi się to.
Kurwa, pomyśleć, że klikając dwa razy na przedmiot można go sprzedać. Ja kiedyś klikałem i klikałem potem sprzedaj.
No, w ten sposób. No.
Teraz właśnie widzę jaki fail. No ja tylko, że ja wtedy klikałem też sprzedaj zestaw, a teraz klikam po pięć razy na jeden item.
To jest za coś.
W ogóle oglądałem dzisiaj recenzję na Frauda Nexo Smart Duo, nie?
O kurwa, kozę sprzedałem. No. Mów, mów.
I babka, nie? Bo to kobieta robi te, te, te wszystkie filmiki. I otwiera klapkę, nie? I kawałek plastiku urwała.
Ach.
To jest świetna jakość. Świetna jakość, bulwo.
Zajebista. Nie chciałbyś takiej?
Idealnie na filmiku <laughs> się jej urwała, nie? Śmiech.
Ow, jeez!
Kurwa, elfy na dachu siedzą. Co oni tam robią? Poziom trudności może coś.
Elfy? Nie, elfy są spoko akurat. Lubię elfy.
Okay, this is a stick up.
Co prawda w tej grze to są przeciwnicy, no ale...
Put all the money in the bank or I'll fucking kill each and every one of you. Oh, hey, all right, buddy.
Ale elfy są spoko.
How's it going?
Właśnie jaką stronę konfliktu wybrałeś?
Just showing the new kid around. Hi, Butters.
No jak to jaką, kurwa?
Good to see you too, Butters. Thanks for checking in.
Cartmanem napierdalałeś czy z elfami?
Mm, z Cartmanem.
You're weird.
Cartmanem te, też co w tej wersji z Cartmanem napierdalałeś.
Welcome to the Bank of South Park. Would you like to invest money with us today?
Opłaca się inwestować, kurwa, u gości?
No się mnie, bo ja nie przeszedłem tej gry.
Wise move, young man, and a bold first step towards your financial future.
To.
We'll just take that money and employ significant leverage using computer-assisted high-frequency trading and index fund rebalancing to buy ahead of certain stock movements, and it's gone!
Ja to nie wiem. Mam ją jeszcze na dysku. To jakoś mi się nie odechciało grać, szczerze mówiąc.
Welcome to the Bank of South Park. Would you like to invest money with... Sorry, kid, come back when you have some money to invest.
Dobra, nie opłaca się inwestować, bo oni przepierdolili moje pieniądze, chyba że idzie pod, potem je jakieś odebrać. W co
Już ciężko mi powiedzieć, bo...
Z tą babką mogę pogadać? To ją dodać do znajomych? Nie, nie mogę. Na fejsiku!
W ogóle ja teraz podam datę.
Urodzin?
To jest piętnasty zero ósmy dwa tysiące czternasty. Zobaczymy, kiedy ty to wrzucisz, chuju.
Jutro.
A. Nie wierzę ci.
To uwierz.
Generally want to stand there if you're a fetus, yeah.
Uuu, śmietnik, co w śmieciach. Nic.
Hi. Did you accident? Hi. Did you accidentally get someone pregnant?
No, o, ja jestem w ciąży, kurwa. Ulecz mnie. Najlepszy patent, żeby kurwa nie zajść w ciąży, jest nie zajść w ciąży. Uuu.
Czosnek w pępku. Nic nie jest groźne.
Zbiłem oko. Czosnek w pępku jest spoko.
No. To w ogóle ja na przykład bardzo sobie cenię w ogóle czosnek.
But don't like being pushed around.
Nie tylko w pępku.
Nie, taki do jedzenia też.
A jadłeś kiedyś czosnek z pępka?
Nie.
Ow!
Jeszcze nie.
Nie.
Ale na pewno spróbuję.
Ja, ja, ja się dzisiaj nie znam.
Nie, nie, nie dam sprawdzić.
Feel my righteous fury!
Pytanie z czyjego pępka? Jakby ktoś chciał, chciał być, się zgłosić do testowania czo-, czosnka z pępka, to, to proszę się zgłaszać do, do tego osobnika.
Jak się pisze czosnek? To jest w ogóle.
Przez y, trzy.
Jak przez trzy, kurwa.
Przez trzy. Czos, czosnek F. O kurwa.
That was close!
Tylko jeden cios zablokowałem. Tak nie może być. W ogóle co ten ma ripostę, tak? Więcej informacji. No ja pierdolę, nie mogę Buttersem atakować. No co, Buttersem będę chciał zaatakować i on zostaje po ryju. Można jakoś skipnąć turę?
No możesz chyba się w tryb obrony, z tego co pamiętam, nie? Przejebać i tym kończysz turę.
Ja?
No chyba tak. Z tego co pamiętam, nie wiem, mogę coś piadolić.
A jak to się robi?
Nie wiem. No masz tam na pewno jakąś opcję.
Surrender and I will show you mercy.
E, mam pipę tylko. Młot Buttersa, z którym nic nie mogę zrobić?
No, nie masz defensywne? Coś tam.
No nie bardzo. Chyba że tak jakoś. Więcej formacji Butters nic. No nic, no to zaatakuję Buttersem.
No to ci musi się jakoś dać, nie?
No i dostałem po ryju.
Bez sensu, jakbyś nie mógł.
Butters nie ma nic w atakowaniu z tego. Z dystansu, to jest to.
Nie, no ale powinien mieć możliwość przepuszczenia tury, nie?
No i chuj, znowu Butters w jajo dostanie. Mogę sobie leczyć tylko do... Ej, mogę pod, podleczyć tego? Nieprzyjaciela?
Stop dicking around!
Nie. No właśnie takie, że nie ma żadnej takiej opcji. Nic, nic, nic ten to jest. Idę jeszcze raz Buttersem po ryju dostać.
Hmm.
No kurwa.
Nie wiem, może mi się myli teraz z tym. Z Might and Magiciem najnowszym, ale kurde wątpię. Na pewno się dało skipnąć.
Nie, nie wiem. Być może tylko i wyłącznie główny bohater muszę sobie to sparować. Ale nie, nawet w tutorialu nie było możliwości parowania ataku.
Let's just keep this between us, okay? Because we're such good friends.
Także... O, następny talent za osiemnastu znajomych, ziom. Gdzie to było? Zdolności... Dodatki. Ja i ochrona na razie mam wybranego. O, mam dwa talenty już dostępne.
No widzisz.
Jesteś krytyczny.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Kurde, ja bym sobie wbił do Aliens versus Predator, ale kurde, będzie trochę lipa pewnie, nie?
Spalonym, krwawiącym. Krytycznym. Co bym sobie wybrać? Pipa rośnie. Pipa.
Aj, rosół. Dobre, dobre gówno.
To sobie wezmę. I to spróbuję wziąć. Poleczenie się, większe ataki. A.
Shouldn't you be in school?
Do Photo Dojo jeszcze chciałem wejść, zobaczyć, co tam jest, co tam słychać. W sumie zaraz powinienem kończyć odcinek, bo też pewnie w chuj długo trwa. I mi się tak...
Rozmowa? No nie. Rozmowa nie jest dobrym wyznacznikiem.
Hey, you're pretty good look. Hey, you're pretty good looking, kid.
I mi się nie będzie chciało...
You ever think about modeling?
Nie będzie mi się chciało nagrywać.
No i tak to na party możesz podzielić, więc...
Niby ja, ale nie lubię takich rzeczy. Z połową, połową osób, osób nie da się pogadać. U. Come on, ziom. Mamy wszystko. Przejdziemy gdzieś tam na bok bardziej. O, i na placu zabaw skończymy.
Cartman gave me a swirly in that public bathroom over there one time.
Czekaj, nie. To nie tu. W ogóle udało ci się kiedyś wejść do damskiego tego?
Seriously, douchebag, we're supposed to be
Mm,
Kibla?
playing the game, not just running around town.
nie.
Come play hide and seek with us. You're it.
Dobra, i, i na tym skończymy na zadaniu zabawę wchowanego.
Na razie!
Playing pirate, pirate.
Avast there, matey. Not so fast.
Okłamałem cię, gram dalej.
I am a pirate.
Kłamca jebany.
I am a Pirate King.
Ale ja kończę. Ha.
Nie, kończę i tak, bo to jest za długo. Ta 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 tam, nara.